Ja zapraszam na odcinek. Przypomnijmy sobie, co robiliśmy w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku inżynier nam umarł. Musimy zdobyć nowego zwiadowcę, żeby wysłać go na górskie trasy, żeby zdobyć dostawy żywności, których aktualnie nie mamy w ogóle żywności. Jest bieda całkowita, bo oni nam wyślą dopiero jak my do nich wyślemy. A nie mamy rdzeni parowych. Ile oni w ogóle tutaj wydobywają tego? Bo tutaj mi gdzieś ostatnio to pisało, ale... Halo? No... 33 stali, a no rdzeni... Mogę to zobaczyć jakoś? Pracownicy są pracownikami, ale... A? Nie mam. Nie mam tej informacji nigdzie. Wytyfy, dobra. Ajajaj. Jeszcze ktoś na zwolnieniu jest. Kozak. Okej, czyli badamy dalej. No dobra, lecimy. Nie ma co czekać, nie ma na co czekać. A co tam w ogóle u was, widzowie? Obozie 1. Czy wystąpi jakiś problem, nie wysyłacie planowanej dostawy stali z rdzeniami. Aby ułatwić wam wypełnianie swoich obowiązków, otrzymamy nowe do wprowadzenia dłuższe zmiany. Mądrze z niego korzystacie. Nie mamy na to czasu. Do widzenia. No spoko, nara. Dekret o dłuższych zmianach, Nowy Londyn, okej. Okej, 6:20. Teraz mi się pokazało tam dopiero ten czas. Nowa ludność dotarła. Okej. 10 stali to wymaga, tak? To 10 stali wymaga. Więcej zwiadowców. Jak stoimy z węglem? Nic nie wydobywamy węgla. Nie fajnie. Nie fajnie, że nic węgla nie wydobywamy. Ech, wszystkie złoża węgla poszły, co nie? W piździec już. No jeszcze trochę jest do wydobycia drewna. Okej, mamy, no jesteśmy na plusie. Ty oczekujesz. Ty oczekujesz, więc idziesz. Jeden rdzeń parowy. Tu musimy zwiększyć te.
Ale jest masakra, wytyfy. Co się dzieje? Niepochowane ciała, szefie. Narzekają na to, że na ulicach... Okej. Musimy się pozbyć. Musimy się zająć rosnącym niezadowoleniem. Ciała. Dekret o oszczędnym chowaniu zmarłych. Doły na ciała. Dobrze. Mamy doły na ciała. Więc postawcie doły na ciała. Ludzie są głodni. Wow. Super, że są głodni. Londyn nas ociął od żarcia. Ech. Wykopano dół na ciała. Kozak. Niezadowolenie trochę przynajmniej zmalało. 8 inwalidów już mamy. Super. No i zaraz spadnie mi ten poziom. Znaczy, zaraz będzie im zimno wszystkim. Nie będzie za fajnie wtedy. Technologia, koksownik. Ale on ma mały zasięg, ja pierdzielę. Ile jeden koksownik zużywa? Koksownik zużywa 72. No to możemy sobie tylko pozwolić na jeden, super. Wy wydobędziecie w końcu ten jeden rdzeń, bo żarcia nie mam. Masakra. Wszyscy moi ludzie są głodni. Jeden rdzeń. Halo. O. O. I tylko 30. Ja pierdzielę. Ile on idzie? 12 godzin. 30 żarcia, 12 godzin. Super. Wysokie niezadowolenie. Szefie, nasi ludzie są niezadowoleni. Nie przestają się kłócić i narzekać. Może powinniśmy poprosić nowy ląd o pomoc w tej sprawie? Tak, powinniśmy. Jakie prawo nam dacie? Arena walki. Dzięki za arenę walk. Ziomki. Więcej zwiadowców, surowce, wydobycie węgla. Idź na razie do rdzeni parowych. Jedna ekipa dodatkowa do zwiadów. Dodaj ją, idziesz tutaj.
Trzeba zacząć zwiedzać ten teren, bo się nie wyrobia z życiem. No będzie masakra, jeśli nic się nie zmieni tutaj. Kurde, nie mam zbytnio co zrobić. Wybudowano arenę walki, spoko, nadzieja trochę wzrosła. Niezadowolenie miało spaść, a nie. Ech. Zimno im w kuchni, super. Węgiel jeszcze mamy. Gdzie oczekujesz? No zbadaj. Miejsce z takim nic tu po nas. Okej. No to leci dalej, no. Odosobniona dolina. Nie no, musimy znaleźć to miejsce z żarciem, bo będzie lipa całkowita. Dlaczego nie masz tutaj niby drogi? No, nie? Serio to zrobiłem. No dobra. Nieważne, będzie do kopalni dróżka. Tu jest zimno, tu jest zimno, dobra. Jeszcze jest ok. Jeszcze z węglem jesteśmy na plusie. Niezadowolenie spadło trochę, dobra. Żarcia nadal nie mamy. Rdzeń parowy 1 mamy. A wydobędziesz mi drugi? 0,1. No to było tyle sama. Myślałem, że on więcej tutaj wydobywa niż 0,1. O Boże. Jestem Pepego. No to też jest 0,1 na godzinę. Jak pierdzielę. Myślałem, że on będzie więcej wydobywać, jak będzie na tamtym. To po co dali dwie opcje, jak... Nie rozumiem tego. Całkowicie tego nie rozumiem. Okej. Jest kopalnia węgla. Niestety jeden rdzeń parowy poszedł w piździet, ale musieliśmy to zrobić. Ile drzew jest? 400 jeszcze. Pomoc dla niepełnosprawnych, daj mu... Ten człowiek będzie pracować, nadzieję nie... Nie... Okej, kapitanie, pewien lekarz chce sam porozmawiać. Okej, byłem chirurgiem, dobra. Tak, badaj. Tartaków modernizacja. Szybciej leczcie ludzi. Okej. Zbadaj drewno. Byli tutaj ludzie. Przyszedł w głęboki dolin, trafiliśmy na wielką liczbę pni. To pozostałości po zagajniku, który ściął drzewa i to zrobił niedawno. Pod śniegiem znaleźliśmy świeże wióry. Weźmy zasoby, 17 drewna i idźmy dalej. Hot Spring. Gorące źródła znalazł tam. Ludzie są głodni. Wow. No i co ja ci na to poradzę? Piździec z tym wszystkim.
Zaraz temperatura jeszcze spadnie. Potem trochę wzrośnie i potem znowu spadnie, ale o 1, czyli będzie 40, 20, 30, czyli tak jak teraz. Dobra, utrzymamy się na tym. Surowa żywność. 9 żywności, super. Nie, ty idź tutaj dalej. Tu jest bliżej, to idź w jednym kierunku. 9 żywności. Co ja mam z tym z 9 żywnościami zrobić niby? Uuu. Dlaczego nie wiem, zupki nam dajcie czy coś? Wszyscy są głodni, wszyscy zapierdzielają, ile tylko mogą. Funkcjonuje, okej. Dlaczego jest tak jakoś... A? Brak zasobów? Zasięgu? Przecież to powinno starczać na dwóch normalnie. No właśnie. O nie! Ty nie sięgasz! O Boże, ale ze mnie pepega. No tego się nie spodziewałem. Modernizacja leczniczy, okej. Obozie, wciąż nie wysłali się z stali. Przyjąłem. Ok. Co ci na to poradzę? Mniej amputacji, okej. Następne badanie. Mogę tutaj robić następny ten poziom. O, i tutaj już wydobywasz, tak? I wtedy węgiel mamy na zarąbistym poziomie. Okej, oczekujesz. Surowa żywność. Osada stanowi enklawę życia skupioną wokół kilku gorących źródeł. Jej mieszkańcy przybyli tu z miasta, które przetrwało wielką zamień, dzięki pomocy innego większego miasta. Gdy śnieżyca minęła, niewielka grupa postanowiła spróbować szczęścia osobno, zabrawszy ze sobą nasiona i sadzonki. Po wielu niepowodzeniach trafiło w to właśnie miejsce. Mieszkańcy zbudowali tu ciepłe, posadzili nasiona, by przekazać dar życia. W geście życzliwości wręczyli nam trochę jedzenia i powiedzieli, że chętnie dadzą nam go więcej w zamian za pomoc w rozwoju ich osady. Świetnie! Wyślij oddział budowlany, budować placówkę handlową. 10 robotników potrzeba. 10 robotników. Skąd ja ci załatwię 10 robotników?
Masz 10 robotników. Wow, jeszcze zapomniałem, że stal właśnie zużyłem. <laughs> Ty na mnie jeszcze oczekujesz, zbadaj. 16, 14. I wracasz tutaj, a potem następny pójdzie tam. Dobra. Mam 6 inżynierów, niech będzie. Kolejny obiecujące źródło pożywienia, powinniśmy stworzyć w nim placówkę transportową, oddział budowlany, o, spoko, leci. Leci oddział budowlany. Pilna potrzeba lecznicy. Otworzę nową lecznicę dla was specjalnie. Na tym nie będę oszczędzać. O, bo z tym... Uch, ale oni z głodu pewnie umierają. Oni pewnie z głodu umierają, więc no kurde. Niezadowolenie prawie na maksa. Nie mam co wysłać, mam 3 stali. A jest super. Wstać z łóżka i wrócić do boju. Jeden z naszych ludzi nie żyje. A ile mamy węgla? Jeszcze jest na plusie. Oczekuję. Wybuduj placówkę handlową. Hot spring. Hot spring. Komunikacja. Mniejsza z tym. Do usłyszenia, ale... A, tutaj hot spring. Komunikacja. Brak dosłać do wysłania. Aha. Okej. Jednostki. Tu też nie mam co robić. Okej. Niezależność szefie. Nasi ludzie cieszą pozyskanie żywności od sosy Hot Spring. Być może będziemy musieli jakoś odwdzięczyć, ale... Okej. Hot Spring. Dzień dobry. Wasi ludzie świetnie się spisali. Tak szybko zakładując placówkę handlową. Teraz możemy zacząć sobie pomagać. Wysyłamy naszą nadwyżkę żywności, będziemy mogli przekazać więcej. Jeśli otrzymamy od was zasoby niezbędne do rozbudowy naszej osady, będziemy wdzięczni, jeśli pomożecie nam też poprawić nasze warunki mieszkania i opiekę zdrowotną. Okej, spoko. 30,50 na 20 surowej żywności. Skąd ja mam ci stal wytrzasnąć? Jak ja zaraz mi tu wszyscy poumierają. Może wszyscy na zwolnieniu są. A, pierdziele, kobieta w żałobie. Zróbmy wyjątek i pochowajmy. Nadzieja nieznacznie się zmniejszy, niezadowolenie znacznie wzrośnie. A niezadowolenie, o Boże, wzrośnie. Super. Pierdziele. Dobra, co ja mogę tutaj ogarnąć?
Baraki zbieracze, ocieplenie nie, modernizacja, tar, wydobycie, dźwigi towarowe. Pozwala używać dźwigów towarowych w magazynie, większe tempo wydobycia zasobów, tak. Dalej. Szpitale, ogrzewanie kuchni, nie potrzeba. Fabryka do protez, nie potrzeba, lżejsze sanie zwiadowców, myślę, że to będzie konieczność. Wydajne palniki, mniej węgla, nie potrzeba. Lżejsze sanie zwiadowców będą potrzebne. A ile tutaj będziesz mi wydobywać? 5,8, więcej jest, okej. No wszyscy mi zdychają. <laughs> Wow. Dobra, szybko się skończy ta seria. Serio, wszyscy po kolei mi umierają. Niezbyt mam co robić. Całkowicie. Z czym ty wracasz? To jest z żarciem wracasz, dobra. O. Żarcia to trochę już mam. Dobra, na razie rozwiązuję tą jedną ekipę. Nie potrzeba nami ona. Pochwalmy znalezienie innej osady i nawiązanie kontaktu z jej przedstawicielami. Jej plany bardzo pomogą w poprawie naszej sytuacji żywnościowej. Musimy jednak przypomnieć, że wszelką łączność zewnętrzną i rozdział pożywienia jest odpowiedzialny wyłącznie London. Proszę natychmiast wstrzymać kontakt z Hot Spring i przekazać nam surową żywność, którą otrzymaliście. Nie no, porąbani są. Ludzie mają dość. Szefie, wybuchły zamieszki, ludzie odmawiają wykonania rozkazów z Nowego Londynu. Precz z panami. Skandują tłum. Dość tego, krzyczy pewna górniczka, wymachując Oscardem. Cholernie dranie traktują nas jak śmiecie. Znęcają się nad naszymi dziećmi, a teraz chcą, żebyśmy stracili naszą nadzieję na przetrwanie. Nie ma mowy. Ludzie wygonili na zewnątrz urzędników z siedziby administracyjnej i chcą ich natychmiast wyrzucić z obozu. Chcieliśmy interweniować, aby urzędnicy mogli się przygotować do podróży do Nowego Londynu. Nie, wyślijmy ich. <laughs> Dlaczego niezadowolenie? Wy zdradzieckie szumowiny, wasz obóz zostaje oficjalnie rozwiązany, a po powrocie staniecie wszyscy przed sądem za zdradę. Macie 3 tygodnie, by przekonać nas, że zmieniliśmy postępowanie i chcecie zostać lojalnymi obywatelami naszego Londynu. Później zostaniecie schwytani i przewiezieni w kajdany na miejsce. I niech Bóg was ma w swojej opiece. Nowy Londyn, baza odbioru. Brednie.
Okej. Mam troszkę ludzi. Poszukaj pomocy w Frostlandzie. Łączność została zerwana, więc nie możemy już wycofać się z podjętej decyzji, nawet jeśli nasi ludzie ochłonęli i zaczęli zastanawiać się nad słuszną deklaracją niepodległości. Nie pozwolono nam na nic innego, jak przygotować się na odpowiednią ekspedycji karnej, która, jak musimy przyjąć, zostanie wysłana z Nowego Londynu. Będziemy do tego potrzebować więcej ludzi i zasobów. Spróbujemy więc odszukać na Frostlandzie ocalałych. Może jeszcze jest więcej osad, takich jak Hot Spring? Jeśli tak, warto spróbować ich o pomoc. No tak, to prawda. Ale Hot Spring, 50 stali, okej. Trudne czasy, okej. Ale żarcie mam. Zaraz będą produkować mi żarcie, więc może nie będziecie aż tak bardzo głodni. Tylko jest inny problem pewien, zasadniczy myślę. Jeszcze do mnie z żarciem idziesz? Nie. A, urzędnicy administracyjny, okej. No wymień się za żarcie, jak najbardziej. O, niezadowolenie spada. Chwila. Gdzie moje żarcie? Co się stało z moim żarciem? Miałem 100 żarcia. No, nie przerobili tego. Czy jesteśmy wolni? Teraz, kiedy Nowy Londyn nie ma już nad nami kontroli, wielu z naszych ludzi mieszkańców mówi, że po raz pierwszy w życiu czują się wolni. Tak, straciliśmy wsparcie miasta, ale zyskaliśmy niepodległość. Musimy pytać go... Nie musimy pytać go o zdanie w każdej sprawie, możemy na własną rękę wprowadzić nowe prawa i decydować o własnym losie. Pojawiła się chwila w sprawie zmiany nazwy naszej osady, skoro nie jesteśmy już obozem, to zróbmy to. Co tu się dzieje? Na zwolnieniu 4? Okej. New Exeter. Niech będzie, nie chce mi się wpisywać nazwy. Niech będzie jak jest i w końcu mam prawo. Dodatkowe racje dla chorych, zupa. Nie spodoba wam się pierwsze prawo, ja wiem, ale zupka się przyda. Pilna potrzeba lecznicy. Natychmiast otworzę lecznicę. Okej. Tutaj i tutaj następny będzie grzejniczek postawiony. <laughs> Grzejniczek, koksownik. Okej. To jest następny koksownik postawiony, dobra. Jest okej, ludzie się najedli, nie mam już takich problemów z żywnością. Stali nie mamy, bo używaliśmy koksownik, dobra. Jest spoko, bo teraz wystarczy, że będę tą stal kopać.
Inżynierów do badań nie mam. No fuck, ja do niczego nie mam inżynierów. Chwila. Mam za dużo placówek medycznych. Ja to zaraz inaczej zrobię, tylko poczekajcie, bo ja mam ten problem, że mam misję na otwarcie lecznicy.
Wrap up well. The frost is here.
Okej.
Sun's up. Gird your loins for work, people.
Jeszcze chwilkę i mamy nowe prawo. Okej, mamy nowe prawo. I przepełnione sale.
Heads up. We've signed a new law.
Przepełnione sale, lżejsze sanie, przepełnione sale, lżejsze sanie mogę wziąć, szpitale, ocieplenie kuchni, to nimi niepotrzebne. Tutaj termowozy bramowe, ciężarówki jakieś, ok, wydobycie węgla mogę sobie optymalizować. Ulepszenie składów, ocieplenie, lżejsze sanie. Wymiana następna żywność leci od razu. O, ale... A tu są problemy z tym drewnem. Bo jest kopalnia, tartak i nic więcej. Bo nie mogę inaczej zdobywać węgla, a się drewna. Tylko z tych tartaków. Tartak parowy tylko, no. Jeszcze mogę narratora mieć postawione. Wow. Oczekuję, zbadaj. Złudna nadzieja. To tylko utworzone przez gwałtowne wiatry zagłębienie sięgające nagiej skały, jedno z najbardziej uderzających świadectw potężnej siły natury wyzwolone przez wielką zamieć. Odkryto dwa miejsca. Stacja towarowa tu jest nowa. Aha, bo ja mi się... Okej, mi się odkryły nowe miejsca, dobra. Potrzebuję 5 robotników. Nadal nie mam węgla. Węgiel już mam. Ale nie mam robotników. Ale nie mogę sobie odpuścić tego. Oni muszą zwiedzać mi ten teren. Bo się zakopię i nie będę miał nic. Odcinek dobiegł końca, a ja was poproszę o zostawienie lajka, subika oraz kreatywnego komentarza, co sądzicie o aktualnym odcinku, który właśnie minął. Następnego odcinka nie mam jeszcze nagranego, więc nie powiem, co będzie w następnym odcinku. Więc tylko mogę zaprosić was do oglądania następnego odcinka jutro o godzinie 17 Rimworlda. Na razie, do jutra.